Będzie jak zawsze kolorowo, smacznie i przede wszystkim regionalnie. Przed nami 8 miejscowości, w których zagra blisko 100 zespołów, nie tylko z Polski, ale i z zagranicy, więc emocji na pewno nie zabraknie. Myślę, że każdy, kto nas odwiedzi, wyjdzie zadowolony. Jest to niezaprzeczalnie święto folkloru, święto górali. Świętujemy je hucznie po raz 61, dlatego województwo śląskie jako organizator jest bardzo dumny z tego wydarzenia, ponieważ to nie tylko propaguje nasze produkty regionalne, ale także fantastyczne zespoły, które naprawdę są dumą naszego województwa.
W Wiśle mówimy, że tak naprawdę rok u nas w naszym mieście nie trwa od Sylwestra do Sylwestra, tylko od TKB do TKB, bo właśnie jako mieszkańcy żyjemy tym tygodniem i to się da odczuć, czyli jeżeli Państwo przyjedziecie do Wisły, to będziecie mogli odczuć tą specyfikę, wielkie zaangażowanie górali wiślańskich i nie tylko, bo to jest nasze święto, największe święto w roku tak naprawdę.
Co roku jest wyjątkowe wydarzenie. W tym roku akurat my jesteśmy gospodarzem 33. Międzynarodowych Spotkań Folklorystycznych, ale co roku jesteśmy gospodarzem Tygodnia Kultury Beskidzkiej i Festiwalu Folkloru Górali Polskich, a ten festiwal się już będzie odbywał 55. raz. W tym tygodniu możemy się spodziewać bardzo ciekawych tutaj występów, świetnych po prostu aranżacji w tych pokazach konkursowych. I to jest takie piękne nawiązanie do tradycji, poznanie też świata, no bo przecież nie każdy ma okazję pojechać na przykład do Australii czy gdzieś i zobaczyć jakiś tam zespół z Australii czy tam z innego miejsca.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.